Dzisiejszy temat to zabieranie głosu w kościele lokalnym i w społeczeństwie. Czyli co mi ułatwia i co mi utrudnia wypowiadanie tego, co jest dla mnie ważne w tych właśnie przestrzeniach. Zabieranie głosu jest konsekwencją słuchania. Wszyscy jesteśmy wezwani do odważnego mówienia tego, co jest dla nas ważne, zawsze opierając się na prawdzie i na miłości. W Księdze Joela czytamy takie słowa. Nastanie potem czas, że wyleję ducha mojego na każdego człowieka. Wasi synowie i córki wasze będą prorokować. Starszyzna wasza jasnowidzenia w snach mieć będzie. Młodzieńcy wasi cudowne objawienia będą oglądali. Również na niewolników i niewolnice w owych dniach wyleję mojego ducha. Co zatem pomoże mi zabrać głos? Po pierwsze, świadomość tego, kim jestem. Moja tożsamość Bożego dziecka. Na Boże dziecko Bóg codziennie wylewa obficie swojego ducha. Daje mu swoje dary i charyzmaty. Od momentu chrztu jestem córką, jestem synem Boga, który może z Bogiem prowadzić dialog. Mogę Go każdego dnia słuchać, rozważać Jego słowa w swoim sercu i przekazywać Jego chwałę. Co jeszcze pomoże mi zabrać głos? Mój stosunek do Kościoła. Czy Kościół jest dla mnie rodziną? Czy ludzie, którzy tam są, są mi bliscy? Czy zależy mi też na tych, którzy ten Kościół wcześniej opuścili? W zdrowej rodzinie ludzie dużo ze sobą rozmawiają. Nie tylko o tym, co jest łatwe, radosne, ale rozmawiają też o problemach, szukają rozwiązań, dzielą między siebie zadania. Co jeszcze może mi ułatwić albo utrudnić zabieranie głosu? To jest przestrzeń. Żeby powiedzieć to, co jest dla mnie ważne, muszę mieć miejsce i czas. I tu rodzi się pewna trudność, która nazywa się klerykalizm. Jest to pewnego rodzaju schemat naszego myślenia, pewnego rodzaju przyzwyczajenie, które nie ma nic wspólnego z Ewangelią, a burzy relacje między duchowieństwem a świeckimi.
U duchowieństwa może się to objawiać zbyt dużym dystansem. Mogą też bagatelizować nasze spostrzeżenia. Może być też tak, że szybko dostajemy pouczenia bez pełnego wysłuchania nas. U świeckich może być tak, że zbyt szybko zwalniają się z odpowiedzialności, że jest szemranie, oskarżanie, że jest krytykowanie, które nie przynosi twórczych rozwiązań. Jesteśmy wezwani w czasie synodalnym do tego, aby przełamać to przyzwyczajenie. Nie negując roli hierarchii ani święceń kapłańskich, jesteśmy wezwani do dialogu, do wspólnego słuchania głosu Ducha Świętego, aby odnowić Kościół. Może ten Wielki Post jest takim czasem, że warto by było obok tradycyjnej formy modlitwy więcej słuchać Boga, więcej rozważać Jego słowo w sercu i przemieniać na działanie. Może warto by było obok tradycyjnego postu zrezygnować też z szemrania, krytykowania czy tworzenia dystansu. I może warto by było, aby moja jałmużna to był czas i miejsce dane drugiemu człowiekowi w Kościele. Może warto poszukać takich przestrzeni, gdzie mogę zabrać głos i powiedzieć to, co jest dla mnie naprawdę ważne.
Zabieranie głosu w dzisiejszych czasach wydaje się bardzo proste. Pokazują nam to media społecznościowe czy YouTube. Już małe dzieci chcą zostać youtuberami, nagrywać się, być przez innych oglądani, słuchani. Właśnie może po to, żeby powiedzieć o tym, co sądzą, w co grają, jakie jest ich hobby, a przy okazji, żeby zarabiać dużo pieniędzy. Przynajmniej tak słyszałam. Z tym zabieraniem głosu kojarzą mi się właściwie dwie rzeczy w Kościele. Jedna związana jest z kościołem tak zwanym dużym, instytucjonalnym, z hierarchami. Myślę, że my jako wierzący czasami oczekujemy, aby Kościół zabrał głos szybciej. Denerwujemy się, że zwleka, że nie daje jasnych wytycznych, że nie wskazuje, czy coś jest prawdziwe, czy nie, na przykład w sprawie objawień. Ale z drugiej strony często słyszy się głosy, że Kościół nie powinien zabierać głosu, że jakim prawem wypowiada się w sprawach świeckich, w sprawach politycznych, społecznych. Zabieranie głosu kojarzy mi się też z każdym z nas jako wierzących i tutaj znowu widzę jakby dwie strony. Jedna to taka chęć zabierania głosu we wszelkich sprawach. Mamy wiele do powiedzenia, chcemy się podzielić i czasami być może wstydzimy się powiedzieć, że czegoś nie wiemy, że sprawdzimy, że musimy zapytać innych. Czasami wypowiadając się jakby tak z rozpędu, zabieramy głos innym, którzy być może nie są przyzwyczajeni do zabierania głosu, do wypowiadania się. Być może czekają, aż ktoś ich zapyta wprost, a ty co o tym sądzisz?
Wydaje mi się, że czasami w naszych wspólnotach czy w kościołach lokalnych brakuje takiego środowiska, aby móc powiedzieć wprost, co się myśli, a być może jest wiele osób, które czekają na takie zaproszenie. Na to, żebyśmy zrobili im miejsce i poczekali, aż coś powiedzą.